Jedną z ciekawszych publikacji geopolitycznych, które pojawiły się na polskim rynku wydawniczym w mijającym roku, jest książka pod tytułem Pacyfik i Eurazja o wojnie, której autorem jest doktor Jacek Bartosiak. Moim zdaniem ta książka jest istotna, jest ważna z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że upowszechnia w naszym kraju, w dyskursie akademickim, ale także w dyskursie intelektualnym toczonym w kręgach decyzyjnych związanych z polityką zagraniczną, paradygmaty realistyczny i geopolityczny w analizie polityki międzynarodowej. Jest to o tyle istotne, że geopolityka przez wiele dziesiątków lat była w naszym kraju dziedziną marginalizowaną, miała status praktycznie wyklętej dziedziny wiedzy. Metody, sposób widzenia świata charakterystyczny dla geopolityki były niechętnie widziane zarówno w środowiskach naukowych, jak i na salonach politycznych. Paradygmat realistyczny nie należał do najbardziej popularnych w analizie polskiej polityki zagranicznej przez ostatnich kilkanaście lat. A warto tutaj podkreślić, że zarówno geopolityka, jak i spojrzenie realistyczne, czy też neorealistyczne na stosunki międzynarodowe przeżywają obecnie swój prawdziwy renesans i nie tylko na zachodzie Europy, ale także w Stanach Zjednoczonych, w Rosji, na Bliskim Wschodzie, w Ameryce Łacińskiej czy w Azji Wschodniej. Książka Pacyfik i Eurazja o wojnie jest oparta na rozprawie doktorskiej Jacka Bartosiaka poświęconej koncepcji wojny powietrzno-morskiej Stanów Zjednoczonych i geostrategicznej rywalizacji tego kraju z Chińską Republiką Ludową. Liczy sześćset dwadzieścia cztery strony, łącznie z indeksami i obszerną bibliografią. Podzielona jest na jedenaście rozdziałów, z czego rozdział pierwszy poświęcony jest wprowadzeniu w zagadnienia geopolityki i geostrategii. Rozdział oś-, o-, ostatni poświęcony jest takim swoistym lekcjom historii, w których autor prezentuje czynniki, które doprowadziły do eskalacji napięcia w stosunkach międzynarodowych i w konsekwencji do, do wojen. Książka zaopatrzona jest także w przydatny, nieduży glosariusz, w którym wyjaśnione zostały najważniejsze terminy. Jacek Bartosiak w swojej książce stawia tezę, że wiek dwudziesty pierwszy, a przynajmniej jego pierwsza połowa, będzie starciem starego hegemona, starego mocarstwa dominującego na świecie, czyli Stanów Zjednoczonych, z rodzącą się potęgą, z nowym pretendentem do objęcia supremacji na świecie, czyli właśnie Chińską Republiką Ludową.
Autor celnie zauważa, że mamy do czynienia ze schyłkiem dominacji amerykańskiej, mamy do czynienia ze schyłkiem tak zwanego jednobiegunowego świata, czyli świata, w którym dominuje jedno wielkie supermocarstwo, które wyznacza reguły gry na światowej szachownicy. Jacek Bartosiak podkreśla, że za, za danymi Banku Światowego, że w latach dwa tysiące do dwa tysiące dwunastego gospodarka chińska wzrosła czterokrotnie i dzisiaj jest drugą liczącą się, drugą co do wielkości gospodarką świata. Podkreśla, że <clears throat> Chiny, przepraszam, że Chiny rozbudowując swoją potęgę militarną, także w sposób istotny ekspandują gospodarczo. W rozdziale pierwszym autor przeprowadza czytelnika przez główne terminy geopolityki związane z treścią, z treścią książki. Przede wszystkim rozwija tutaj koncepcję Heartlandu i Rimlandu, precyzuje napięcie strategiczne, jakie istnieje między tymi dwoma obszarami. Co ważne, Jacek Bartosiak upowszechnia w tym rozdziale termin, który wprowadził Halford Mackinder w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a który nie do końca jest popularny, nawet nie do końca znany wśród wielu osób zainteresowanych geopolityką. Mam na myśli termin going concern, który Jacek Bartosiak tłumaczy jako rosnący niepokój. Ten termin, to zjawisko jest istotne w analizie układów geopolitycznych, w analizie układów sił, w analizie konfliktów międzynarodowych. Odnosi się on do pewnego systemu społeczno-gospodarczego, w którym rosnące oczekiwania społeczne nie zawsze są zbieżne z interesami strategicznymi danego ośrodka siły i częstokroć prowadzą do wzrostu napięcia w stosunkach międzynarodowych, a także do, do wojen. W kolejnych rozdziałach Jacek Bartosiak przedstawia koncepcję wojny powietrzno-morskiej Stanów Zjednoczonych, która narodziła się w końcu lat siedemdziesiątych, na początku lat osiemdziesiątych i jest rozwijana po dziś dzień. Wskazuje na rosnący potencjał zarówno morski Chińskiej Republiki Ludowej, ale także na cały system, tak zwany system antydostępowy, który rozwijają Chiny w terminologii wojskowej, w amerykańskiej terminologii wojskowej oznaczany jako A dwa A D. Dzięki rozbudowie sztucznych wysp na Morzu Południowochińskim, dzięki rozwoju broni rakietowej, dzięki rozwoju potencjału, potencjału kosmicznego, broni ofensywnej broni morskiej, podwodnej broni morskiej, dronów, zarówno powietrznych, jak i podwodnych, Chińska Republika Ludowa stara się rozszerzyć swoje, swoją strefę wpływu w Azji, w Azji Południowo-Wschodniej, ale także ale przede wszystkim zabezpieczyć swoje drogi handlowe. Bowiem, jak podkreśla autor, To właśnie ciągi komunikacyjne, uzależnienie Chin od eksportu, uzależnienie gospodarki chińskiej od eksportu wymusza kontrolowanie czy też dążenie do kontroli głównych ciągów komunikacyjnych, głównych morskich ciągów komunikacyjnych właśnie przez Pekin. Autor podkreśla rolę nowej, wielkiej strategii, nie tylko ekonomicznej, ale także w pewnym sensie politycznej Chin, a mianowicie tak zwanego nowego jedwabnego szlaku. Zapowiedziany we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku przez prezydenta Xi Jinpinga w Kazachstanie nowy projekt, jak to Chińczycy określają, jednego, jednego szlaku, jednego pasa, ma stać się według autora omawianej monografii czynnikiem, który pozwoli przemóc Chinom dominację amerykańską, który pozwoli Pekinowi na uniezależnienie się od morskich szlaków handlowych zdominowanych obecnie przez Stany Zjednoczone. Jacek Bartosiak podkreśla, że Stany Zjednoczone w każdej chwili mogą dokonać skutecznej blokady morskiej Chin, co z-, może doprowadzić do zrujnowania gospodarki chińskiej właśnie uzależnionej od eksportu. Wąska i, wąska cieśnina Malakka oraz szlaki biegnące zarówno na zachodnim pa-, szlaki handlowe biedno-, biegnące na zachodnim Pacyfiku oraz na Oceanie Indyjskim są bardzo łatwe do kontroli i do zablokowania przez marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych. Koncepcja jednego szlaku, jednego pasa zapowiedziana w dwa tysiące trzynastym roku we wrześniu została także rozszerzona przez prezydenta Chin w kolejnym miesiącu, w październiku dwa tysiące trzynastego roku podczas wizyty w Indonezji o koncepcję morskiego jedwabnego szlaku. Koncepcja ta jest związana z ogromnymi nakładami sił i środków, z nagła-, z ogromnymi nakładami kapitałowymi przez Chiny. Wystarczy tutaj tylko wymienić Azjatycki Bank Inwestycji Infrastrukturalnych powołany w końcu dwa tysiące czternastego roku właśnie przez Chiny i jest związana z wielkimi planami strategicznymi połączenia kontynentalnej masy eurazjatyckiej ze wschodu na zachód właśnie szlakami lądowymi, a, a także alternatywnym szlakiem morskim do dotychczas istniejącego. W rozdziale ósmym swojej monografii Jacek Bartosiak podkreśla geopolityczne i geoekonomiczne znaczenie tego projektu dla Europy Środkowo-Wschodniej. Z jednej strony Jacek Bartosiak wskazuje, że o znaczeniu, o powodzeniu koncepcji nowego jedwabnego szlaku będzie w dużej mierze zależał, Czynnikami, które będą wpływały na, na tę koncepcję, będzie między innymi polityka zagraniczna Federacji Rosyjskiej, która w ewentualny, przy ewentualnym porozumieniu ze Stanami Zjednoczonymi byłaby w stanie skutecznie, jeśli nie storpedować, to na pewno zaszkodzić tej koncepcji strategicznej Chin. Z drugiej strony zwraca autor uwagę na to, że słabnąca rola Rosji może spowodować, iż Europa Środkowo-Wschodnia stanie się tym czynnikiem, który może najwięcej skorzystać na nowej drodze handlowej. Zwłaszcza podkreśla tutaj rolę Polski, która przy słabnącej, ewentualnie słabnącej roli Rosji mogłaby stać się naturalnym, jak to pisze Jacek Bartosiak, liderem regionu Europy Środkowo-Wschodniej i najwięcej z tego skorzystać. Moim zdaniem takie postawienie sprawy jest bardzo mocno dyskusyjne. Po pierwsze, nie uwzględnia wszystkich koncepcji strategicznych chińskich, które dotyczą koncepcji nowego jedwabnego szlaku. Autor nie powołuje się na przykład na autorów chińskich, na chińskich intelektualistów, którzy wprost piszą o potrzebie stworzenia Unii Eurazjatyckiej opartej na sojuszu Chin, Rosji i Niemiec. Jednym z takich analityków, jednym z takich intelektualistów jest były pułko-, jest pułkownik Sił Powietrznych Chińskiej Republiki Ludowej, obecnie profesor Chińskiego Uniwersytetu Obrony w Pekinie, profesor Dai Xiu. Napisał on taki słynny artykuł w dwa tysiące dwunastym roku, w którym postulował właśnie stworzenie strategicznego sojuszu trzech stolic Pekinu, Moskwy i Berlina, rozwijanie współpracy handlowej, ale także polityczno-militarnej wymierzonej wprost przeciwko hegemonii, przeciwko dominacji Stanów Zjednoczonych. To o tyle ważne, że choć Dai Xiu jest znany ze swoich często kontrowersyjnych poglądów, to jednak w dwa tysiące dziesiątym roku został zaliczony do grupy dziewięciu najbardziej wpływowych chińskich internautów, między innymi dzięki swojej bardzo dużej aktywności na jednym z największych serwisów mikroblogowych w Chinach. Tych głosów zresztą jest więcej. Narastające nastroje antyamerykańskie w Chinach związane właśnie z ekspansją gospodarczą, z ekspansją handlową Chin i z rywalizacją chińsko-amerykańską, między innymi na Morzu Południowochińskim, na Morzu Wschodniochińskim, a także w kontekście zatargu Chińskiej Republiki Ludowej z Tajwanem, powodują, że koncepcja właśnie zjednoczenia się w politycznym sojuszu Chin z innymi potęgami kontynentalnymi jest dosyć popularna. Z drugiej strony należy zadać pytanie, czy samo tranzytowe położenie Polski, czy też w ogóle całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej od razu z góry a priori determinuje profity polityczne, czy też, czy też nawet tylko i wyłącznie gospodarcze? Moim zdaniem, moim zdaniem nie. Moim zdaniem z góry nie można powiedzieć, że położenie tranzytowe, położenie, przez które przebiegają jakieś szlaki handlowe, od razu determinuje sukces gospodarczy, czy też zwiększenie roli i pozycji politycznej. Przykładem niech będą właśnie Niemcy, Chiny i Japonia. Przez Japonię oczywiście przebiegają szlaki handlowe, ale dowolne państwo na świecie jest w stanie te szlaki ominąć. Mimo to Chiny, mimo to Japonia uzyskała status mocarstwa gospodarczego. Podobnie jest z Niemcami i z Chinami. Przez jeden i przez drugi kraj przebiegają szlaki handlowe, ale to nie sam fakt tranzytu towarów powoduje o potędze gospodarczej tych dwóch państw, ale, ale fakt produkcji określonych, określonych wyrobów, określonych towarów, określonych dóbr. To, że o tym, o potędze gospodarczej Chin decyduje to, co jest ładowane na kontenery w Chinach i wysyłane na szlaki handlowe, podobnie w Niemczech. Uważam, że Polska oczywiście posiada atut położenia tranzytowego, ale bez bycia atrakcyjnym producentem dóbr, towarów, usług, które będą chętnie kupowane na rynkach wschodnich i zachodnich, północnych i południowych, samo położenie tranzytowe nie gwarantuje bycia liderem regionu, nie gwarantuje bycia, zdobycia pozycji mocarstwowej. Zresztą w ocenie <clears throat> pozycji polityki Federacji Rosyjskiej w publikacji, w monografii Jacka Bartosiaka zdecydowanie brakuje sięgnięcia do, jeśli nie źródeł oryginalnych, to na pewno po solidne opracowania poświęcone rosyjskiej myśli geopolitycznej, rosyjskim koncepcjom, rosyjskim strategiom, co ma duże znaczenie nie tylko w kontekście bezpieczeństwa Polski i Europy Środkowo-Wschodniej, ale także jeśli chodzi o układ sił w Azji Południowo-Wschodniej, w Azji Wschodniej. Oparcie się przez autora na szczątkowych, na szczątkowej literaturze, między innymi Ośrodka Studiów Wschodnich, publikacjach anglojęzycznych, no nie wyczerpuje tematu. Stwierdzenie, że główni geopolitycy rosyjscy są skoncentrowani wokół Aleksandra Dugina, o czym pisze Jacek Bartosiak, no jest kompletnym nieporozumieniem. Istnieje wiele ośrodków eksperckich, wiele ośrodków decy- decyzyjnych związanych właśnie z doktrynami geopolitycznymi, które z Aleksandrem Duginem mają, nie mają nic wspólnego, a są istotne w kształtowaniu kierunków polityki zagranicznej Federacji Rosyjskiej. Ale to jakby jest margines w tym zakresie. Warto jednak uwzględniać ten czynnik rosyjski w układzie, w globalnym układzie sił.
Książkę zamyka ostatni rozdział poświęcony lekcjom historii, między innymi właśnie znaczeniu czynnika going concern w eskalacji napięcia międzynarodowego, w w prowadzeniu, w prowadzeniu wojen. Autor prze, podaje tutaj kilka ważnych przykładów, takich jak Europa w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, czy też wojna hiszpańsko-amerykańska z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego, czy też Japonia z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Zamyka ten, ten rozdział podrozdział poświęcony tak zwanej pułapce Tukidydesa. Jest to bardzo ciekawy historyczny przykład sięgający korzeniami starożytnej Grecji, rywalizacji starej lądowej potęgi w postaci Sparty i nowej, rodzącej się potęgi Aten, która zdobyła swoją pozycję, zdobywa swoją pozycję mocarstwową dzięki rozwoju handlu morskiemu. Jacek Bartosiak bardzo ciekawie prowadzi czytelnika przez meandry rozumowania wybitnego greckiego historyka Tukidydesa i pisze i przedstawia taką analogię między tamtymi czasami a czasami współczesnymi, kiedy pozycja starego hegemona Stanów Zjednoczonych jest podkopywana przez państwo aspirujące do, do, do odgrywania takiej roli w przyszłości przez Chińską Republikę Ludową. Autor analizuje, w jaki sposób może to doprowadzić do eskalacji napięcia międzynarodowego, a także do ewentualnej, ewentualnej wojny. Jacek Bartosiak porusza w swojej książce bardzo wiele szczegółowych kwestii, takich jak poszerzanie wertykalnego pola walki w kontekście wojny morskiej w oparciu o rozwój systemów satelitarnych, w, w, w oparciu o rozwój bojowych systemów podwodnych, w oparciu o poszerzanie w ogóle pola walki o cyberprzestrzeń. Autor wskazuje na rozwój nie tylko chińskiej marynarki wojennej, ale także potencjału rakietowego. Podkreśla zagrożenie tak zwanym atakiem saturacyjnym, które może doprowadzić do sparaliżowania części systemów obronnych Stanów Zjednoczonych rozwijanych na zachodnim Pacyfiku. Tych wątków jest zdecydowanie więcej, tych wątków strategicznych, geostrategicznych, które są niezwykle wartościowe, oparte na solidnej analizie. Warto tutaj podkreślić, że autor opiera się nie tylko na dokumentach, nie tylko na opracowaniach, monografiach, artykułach, ale także na swoich rozmowach w Stanach Zjednoczonych z analitykami, z analitykami biorącymi udział w powstawaniu koncepcji wojny powietrzno-morskiej i pod tym kątem jest to publikacja niezwykle wartościowa, którą chciałbym polecić nie tylko osobom zajmującym się profesjonalnie geopolityką, ale także wszystkim osobom, które są zainteresowane współczesnymi stosunkami międzynarodowymi i tym, jak nasz świat będzie wyglądał za następnych kilka dekad.